W przypadku powiększenia piersi mówiła Pani, że to jest kilka miesięcy, w przypadku nosa to jest aż do roku, czyli tyle czasu potrzebujemy przeczekać i być cierpliwym, żeby zobaczyć ten efekt końcowy, ale przez taki rok naprawdę wiele rzeczy może się potoczyć źle. Czego pacjenci nie powinni robić? Jakie są takie największe grzechy, które my jako pacjenci możemy zrobić, żeby sobie sami zaszkodzić w oczekiwaniu na rezultat końcowy operacji?
Przede wszystkim trzeba uważać na taki zoperowany nos. Jakikolwiek uraz może wpłynąć na gojenie, także tutaj zdecydowanie trzeba unikać jakichś gwałtownych rzeczy, natomiast można normalnie funkcjonować. To nie jest tak, że trzeba siedzieć w domu i odganiać wszystkich. Rzeczywiście zmiany, które zachodzą, mogą jakoś tam zmienić wynik operacji. Natomiast to, co się dzieje, to głównie ustępowanie obrzęku. Ten obrzęk po miesiącu jest już zwykle na tyle niewielki, że osoby nieznajome nie zauważają, że coś było robione, że jest coś dziwnego w twarzy. Natomiast pacjent i osoby najbliższe widzą, że jeszcze ten nos jest trochę bardziej masywny, niedelikatny i właśnie od pierwszego miesiąca do roku to jest okres, kiedy ten obrzęk bardzo stopniowo schodzi.
Po operacji musimy troszeczkę poczekać, ale jeżeli chcielibyśmy zdecydować się na zrobienie operacji plastycznej, najpierw pierwsza konsultacja, ewentualnie spotkanie z anestezjologiem, później już sam dzień operacji, czyli ten największy dzień, na który tak czekamy. I później co? Ile czasu potrzebujemy do momentu, kiedy możemy wyjść po bułki do sklepu i nikogo nie straszyć? <laughs> Kiedy możemy wrócić do pracy, a kiedy możemy poczuć się na tyle dobrze sami ze sobą, że naprawdę możemy pójść i nawet i na imprezę, czy na spotkanie ze znajomymi lub na randkę.
To wszystko zależy od tego, jaką operację robimy. Jeżeli jest to operacja dotycząca sylwetki, czy to są piersi, czy brzuch, czy jakaś liposukcja w obrębie ud, czy brzucha, to zdecydowanie wcześniej wracamy do funkcjonowania społecznego, mimo że teoretycznie dolegliwości mogą jeszcze nam towarzyszyć. Zwykle takim pierwszym okresem, który jest trudny dla pacjentów, to są mniej więcej 2 tygodnie. Po 2 tygodniach zdejmujemy szwy i również samopoczucie pacjentów jest na tyle dobre, że mogą wrócić do zwykłych obowiązków. I tak naprawdę te sytuacje, o których mówiłyśmy, są w zasięgu ręki. Z twarzą jest trochę inaczej, bo gojenie przebiega indywidualnie, w zależności od tego, jakie pacjent ma skłonności i na przykład po powiekach górnych są pacjenci, którzy po 5 dniach praktycznie już nie mają zasinień i obrzęków, nie mogą funkcjonować normalnie, natomiast zwykle jest to około 10-14 dni, zanim możemy się pokazać światu tak zupełnie swobodnie.
Czyli jednak urlop wskazany, <laughs> żeby dojść do siebie.
Tak. Trzeba sobie zarezerwować, no myślę, że zwykle 2 tygodnie, żeby móc dojść do siebie i później czuć się swobodnie.